Maria Konopnicka, Pranie Pucu, pucu, chlastu, chlastu, nie mam rączek jedenastu, tylko dwie mam rączki małe, lecz do prania doskonałe. Umiem w cebrzyk wody nalać, umiem wyprać, no i zwalać. Z mydła zrobię tyle piany, co nasz kucharz ze śmietany. I wypłuczę, i wykręcę choć mnie dobrze bolą ręce. Umiem także i krochmalić, tylko nie chcę się już chwalić. Tak to praca zawsze nowa, gdy kto lalek się dochowa. A u pani? Jakże, dziadki, czy też brudzą swe manatki? U mnie? Ach, to jeszcze gorzej. Zaraz zdejmuj, co się włoży. Ja i praczki już nie biorę, tylko co dzień sama piorę.